Siemanko. Jak Polak z Polakiem na Syberii.
Dzień dobry.
Jak się nazywasz?
Michał Pater. A ty żyjesz, rozumiem, tak?
Słucham?
Żyjesz tutaj?
Tak, mieszkam. No. <laughs> Spotkałem Polaka, którego tu wszyscy znają z YouTube'a. Pomyślałem, że zapytam go, jak on tutaj widzi Rosję. Czy tak samo jak ja, czy może inaczej. Zna tą Rosję trochę od podszewki, bo, no bo <laughs> poznał ją i pod wozem, i na wozie. Także parę słów o sobie, dlaczego do Rosji wyjechałeś, znaczy jeździsz po Rosji, w te, te kierunki wybrałeś. Jak żyjesz?
Dlatego, bo wszyscy się tych krajów boją. Bali. Teraz już jest Rosja bardziej znana, prawda? Natomiast rzeczywiście, jak zaczynałem lat temu sześć, to mm, wszyscy mówili, że niedźwiedzie po ulicach chodzą i że dziki kraj. Sami Rosjanie mówili, że tam na Syberii to strasznie.
Okej, a ludzie jacy są? Ponoć nienawidzą Polaków strasznie.
Tak? A, to się bardzo zmieniło. W roku trzynastym, jak jechałem, jeszcze nie było wojny ukraińskiej. E, to było fajnie. A potem coraz gorzej.
Tak?
Coraz gorzej, no.
Spotkały cię jakieś przykrości że w związku z tym, że jesteś Polakiem?
Mm, jeden chciał mnie gość z Ługańska obić na Placu Czerwonym. Ruski chciał mnie zasztyletować. <laughs> Myślę, że jestem szpiegiem natowskim na Kołymie. E, a tak nieprzyjemności takich codziennych jest, są regularnie. Policzyłem na palcach jednej ręki ludzi, których spotkałem, którzy nie podpytywali mnie o te kwestie właśnie związane z tym, co się widzi w telewizji. No, to jest chyba tak, że Rosja jest taką oblężoną twierdzą i trochę jest, ale też ten mit się wykorzystuje tutaj, więc ludzie szukają wroga na zewnątrz na przykład, prawda? A w kraju, który ma tak ogromne zasoby, a żyje jak żyje, nie widzi się na przykład problemów wewnętrznych za bardzo. I jest to jakaś tam metoda, nie? Divide et impera, dziel i rządź.
Która to podróż nad Bajkał twoja? Który raz dojechałeś w życiu nad Bajkał?
Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, teraz szósty, siódmy, ósmy będę jechał chyba.
Ósmy, tak? Jesteś ósmy raz nad Bajkałem. O, masz przegląd całej Rosji. Byłeś i na północy, na południu, i daleko na wschodzie, i na zachodzie. <laughs> Przyjechałeś tam, przymierzyłeś Rosję. Powiedz, czy Bajkał jest wartym miejscem do obejrzenia? Jak to, jak to wygląda w ogóle w kwestii całej Rosji?
Z punktu widzenia ruskich w ogóle, prawda?
Tutaj region, tutaj.
Zwłaszcza tych lokalnych. Nawet z tego, co spotykałem ludzi, którzy nigdy tu nie byli na Bajkale, a żyją w Irkucku. Ja jestem z Karkonoszy i znam sporo osób z Karkonoszy, którzy nigdy nie byli w Karkonoszach, więc to wygląda podobnie. Ale dla nas, ludzi z zachodu, jest to coś niespotykanego na skalę światową. I, i co? I fajnie się tutaj przyjeżdża. Niektórzy nawet myślą, jak to zrobić, żeby jeszcze na tym zarobić, prawda? A jest po, ogromny potencjał. Spójrz na nasze Zakopane, na nasze Tatry, które są małe w stosunku do tych słowackich, a mimo to y, są zapchane turystami. Gdybyśmy mieli Bajkał, to co by to się działo?
Dokładnie. Jakie wrażenia od Rosjan, powiedz? Czy, bo, bo ty często i nocujesz u nich, spotykasz ich, ty nocujesz w namiocie, ty jedziesz raczej tak skromnie, tak? To jest, nie masz jakiegoś tam budżetu ogromnego, hamak, namiot i gościna dobrych ludzi, tak?
Hamak. Hamak, śpiwór. Yy, jak się trafi. Nawet bez namiotu. Nawet bez namiotu. Kiedyś się jeździło jeszcze skromniej, jak się było studentem, bo wtedy człowiek kompletnie miał problemy finansowe, yy, bardzo poważne. Żarł po lasach i ganiał po lasach, ale też nie bawił się w nagrywanie za bardzo. Wraz ze sprzętem miejsce w plecaku stało się mniej, a jak się skończyły studia i się poszło po prostu już do roboty normalnej, bar-, bardziej normalnej niż na studiach, to i pieniędzy było więcej na to, żeby coś tam sobie pożarzyć w lesie, coś tam sobie wypić z ludźmi i człowiek się cieszy, że mm, teraz już się może odwdzięczać i jest przygotowany na gościnę w taki sposób, że sam się będzie odwdzięczał za tą gościnę. Y, na przykład. Najgorzej.
Coś chciałem zapytać, a praca, rodzina?
No, to jest bardzo dobre pytanie. Czekaj. Musimy to przerwać.
Powiedz, jak łączysz podróżowanie z pracą, z rodziną?
Nie potrafię tego połączyć, niestety. Kiedyś próbowałem połączyć, przez długie lata to był dramat, bo ani się nie pracowało tak, jak się chciało, bo to różne zawody. Hydraulik, alpinista, robol. E, potem się wszystko rzucało i się jechało. Mm, i tak to trwało długie lata, więc też ta kwestia relacji była bardzo mocno pogmatwana. E, albo jej w ogóle nie było. Natomiast y, jak chodzi o obecną sytuację, to podróżuję trochę z ludźmi. Z ludźmi, którzy mi pomagają w życiu, z moimi patronami. I ci patroni ode mnie tam losowo brałem ludziom. I trzy miesiące temu, czyli no to stało się trochę moją pracą.
Jak długo jesteś w drodze?
Od początku lutego.
Mhm.
Już była Rosja, Kazachstan, teraz będzie Mongolia. A miał być Daleki Wschód, tylko yy, mój kolega, który też jest w Irkucku, właśnie próbuje furę zostawić tutaj na rok. Yy, do tego doprowadził, bo żeśmy tak fajnie odpoczywali nad jedną rzekę z Bajkala, żeśmy auto utopili. No i potem trzeba było wyciągać, łapać stopa, żeby złapać nas ciężarówkę na stopa i zawieźć do Irkucka. Teraz nienawidzę gości.
Jeszcze raz o koledze opowiedz, który auto zniszczył.
Więc tak, jestem tutaj z powrotem, dlatego, ponieważ mój kolega, podróżnik, z którym się spotkałem, yy, No, utopiliśmy samochód w rzece. Wpadł pod lód. Tak się dobrze bawiliśmy. Potem trzeba było wyciągać to auto, potem też tutaj złapać stopa, żeby auto było przywiezione do Irkucka. Teraz auto jest ofarmlane, żeby zostało, <coughs> zostało na rok, a kumpel sobie pewnie kiedyś wróci, naprawi i pojedzie gdzieś dalej na wschód. No i ja pomagając mu w tym wszystkim wróciłem do Irkucka. I teraz sobie robię wizę do Mongolii i odbieram ją za niecałe dwie godziny i ruszam na południe. Tam będzie cieplej.
Jakim środkiem transportu?
Autostopem oczywiście.
Autostopem. Chętnie cię biorą kierowcy? Nie boją się?
No, to jest kwestia dziesięciu do piętnastu minut stania, czasami nawet pięciu.
O.
Także spokojnie. Odkryłem ciekawą rzecz, że jak człowiek jest ogolony i ostrzyżony, to jednak jest łatwiej, łatwiej, dużo łatwiej, więc warto we fryzjera zainwestować na podróż, w trakcie podróży. Zdecydowanie.
Jakieś kartki sobie wieszasz? Na kartonach piszesz, dokąd jedziesz, czy...
Leniwy strasznie jestem, nie chce mi się.
Nie chce ci się.
Kiedyś to robiłem. Widzisz, z wiekiem podobno człowiek jest coraz bardziej leniwy. Coś w tym jest.
A jak załatwiasz sprawy wizowe?
W Polsce przez biuro wizowe pierwszy raz wizy robiłem na miejscu. W życiu. Zawsze było tak, że miałem wizy robione na zapas. No ale nie da się robić wszystkich wiz na zapas, bo na przykład można mieć wyrobioną wizę, nie wiem, miesiąc przed wjazdem do jakiegoś kraju, tak? A jak planujesz wyjechać za parę miesięcy, to jest lipa. I okazało się, że to nie jest takie trudne, przynajmniej w przypadku Mongolii. Więc prawdopodobnie pojadę do Mongolii teraz, znaczy na pewno, a potem Chiny, no i pytanie gdzie dalej, czy Wietnam, czy może Kirgistan. Też trzeba pamiętać, pamiętać, że jest takie zjawisko jak zmęczenie materiału. I po prostu po iluś tam miesiącach człowiek ma już dość. Ja na przykład jestem po nieprzespanej nocy, bośmy wczoraj się żegnali w Irkucku.
No, wierzę.
I obudziłem się na klatce schodowej w jakimś bloku. Nie wiem gdzie.
Nie miałeś problemu z policją?
Nie.
Nie, nie, nie zabierają.
Człowiek wychodzi z psem, pies szczeka, ja patrzę. On mówi, młody człowieku, a wy odkuda? A z Polszy. <laughs> Mówię, przepraszam, ja już sobie idę. Pierwszy raz coś takiego miałem w życiu.
No, zdarza się w najlepszej rodzinie.
No. Dokładnie tak.
Jak ty, powiedz, zimą śpisz w, w namiocie?
Bez namiotu. Jest dramat. Próbowałem w hamaku, nie daje rady. Próbowałem na karimacie, też nie daje rady. Potem sobie kupiłem taki materac dmuchany. Też było ciężko, bo min... śpiwór jest do minus pięciu, do minus dziesięciu max. Tak, ekstremum ma do minus trzydziestu, ale to jest ekstremum. Czyli tak naprawdę trzeba zaciskać zęby i dawać sobie radę. Ciepłe noce przyszły dopiero ostatnio. Tak powiedzmy od tygodnia śpię. Dobrze w tym yy, śpiworze.
Czyli namiot rozkładasz, czy nie? Czy po prostu nie masz namiotu?
Ja nie mam, nie ma namiotu.
Po prostu pod chmurką, a jak pada śnieg?
Mam brezent nad głowę. Brezent nad głowę. Wieszasz między drzewami i koniec, i heja.
No nieźle.
No, trochę mało roztoczy.
Zwierzęta dzikie?
Są.
Uciekałeś kiedyś? Czy się bałeś o życie swoje?
Nie.
Dzikie zwierzęta, jakieś niebezpieczeństwa związane z nimi?
Występują, nie spotykałem, chyba że z auta. Nawet się raz miszka karmiło w Jakucji. Może trochę lekkomyślność, bo tak człowiek myśli teraz z perspektywy lat o tych swoich poprzednich wyprawach, to rzeczywiście się...
Może jeszcze jakaś rada, jakieś takie słowo życia dla Polaków, którzy chcą przyjechać nad Bajkał? E, no w ogóle do Rosji.
No to trochę takie wołanie na pustkowiu, ale nie wdawać się z nimi w żadne dyskusje na tematy bieżące, a nie historyczne. No ale ciężko się czasami takie rzeczy robi, kiedy mówią, że Katyń to Niemcy, prawda? Albo kiedy się z nimi pije wódkę, to to już człowiekowi też język puszcza i ma dość tego, tej gaduły ruskiej. No. E, można naprawdę w mordę dostać. I to tak siermiężnie już parę razy dostałem za historię i za prawdę. To jest, takie są realia Rosji.
No jasne, czyli daleko od polityki, od historii, tylko przyjemne tematy.
Bardzo mocno. Bardzo. Pogoda, dziewuszki, auta. Co oni tam jeszcze? O.
Kiedy do Polski wracasz?
To jest dobre pytanie. Myślałem, że wrócę tak w nowym roku, pod koniec tego roku, ale stwierdziłem, że długość dnia jest tą, tym najważniejszym, najważniejszym czynnikiem, więc kiedy to się zaczyna skracać i trzeba długo spać w nocy, to znaczy, że ten powrót trzeba będzie przyspieszyć. Może październik, listopad.
A ty masz roczną wizę do Rosji?
Nie, nie, trzymiesięczną, ale teraz uciekam stąd. Do Mongolii, potem do Chin, a potem się zobaczy dokąd.
Okej.
Do Chin mam wizę do dwudziestego pierwszego lipca, czyli pod koniec lipca trzeba z Chin uciekać najpóźniej. Mm, dokądś. Chyba jakieś Kazachstany, Kirgistan, Uzbekistan, coś mi wydaje. Tam musi być jakaś cywilizacja. Czym bardziej dziko, tym lepiej.
No, oczywiście.
Czym biedniej, tym le-, tym lepiej, tym ciekawiej.
Ty na YouTubie jesteś, tak? Masz, prowadzisz bloga jeszcze, czy nie?
E, tak, to, to czysty przypadek.
Możesz zaprosić ludzi, żeby tam zobaczyli, jak tam.
Autostop na koniec świata? E, tak, tak to się nazywa też w Facebooku, Instagramie.
Autostopem na koniec świata.
Jak widzisz, próbuję dojść do siebie, bo mieliśmy bardzo długie pożegnanie w Irkucku.
<laughs> No mówię, zdarza się w najlepszej rodzinie. No to jest, pozdrawiamy serdecznie i powodzenia życzymy w wojażach rosyjskich.
Tak jest. Dziękuję.